Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Powtarzałem wielokrotnie, że życie pisze scenariusze do moich filmów i ponieważ, podobnie jeszcze nie zaczynam ponieważ zdania, więc dostaję ciągle i ciągle maile od słuchaczy, którzy mają problem z frezowaniem. Jak macie ramiak z profilem, to trzeba, żeby to włożyć tu, to trzeba końcówki drugiego ramiaka nafrezować. I pomimo tego, że utno to perfekcyjnie prosto, to potem nafrezowanie nie jest pod kątem prostym w stosunku do krawędzi i drzwiczki są przekoszone. Miałem ten sam problem jeszcze niedawno i powtarzałem to wielokrotnie w wielu filmach, że współczesne gadżety dla amatorów, dla hobbystów są dużo lepsze niż rzeczy produkowane 5-10 lat temu dla zawodowców. I miałem też ten problem, że pomimo tego, że to było ucięte idealnie, to nafrezowany profil nie był pod kątem prostym, potem ci drzwiczki wychodziły krzywe. I problem jest taki, że jeżeli mamy wózek, który jest na stałe przymocowany do blatu i pomimo tego, że prowadnica jest pod kątem prostym w stosunku do prowadzenia, to jeżeli prowadnica na frezarce nie będzie ustawiona równolegle do wpustu, po którym jest prowadzony wózek, to będzie nam wychodzić to w zależności, w którą stronę ta prowadnica jest przekrzywiona, będzie wychodzić nam albo w tą stronę, albo w tą stronę, nie będzie kąt prosty. Jest do tego gadżet dziecinnie prosty i genialny pomysł, że bez względu jak ta prowadnica jest ustawiona, w jakiej płaszczyźnie, to i tak to wyjdzie dobrze. Był o tym odcinek, nie pamiętam który, ale teraz muszę naciąć na jedno kuchnię właśnie tych ramiaków, dlatego postaram się, statyw stoi, więc coś tam nakręcić, pokazać Wam, dlatego że wszystko jest proste, jak już się wie, a mówię, no po co wyważać otwarte drzwi?
To, aby naciąć prosto tu, to jest jedna rzecz, ale bardzo wiele osób ma też duży problem, jak rozliczyć ten górny i dolny ramiak, czy górny i dolny i środkowy. W Stanach jest proste. Pionowe to są stiles, poziome to są rails i wiadomo, o czym mówimy. W Polsce to są wszystko ramiaki i trzeba mówić, czy to jest poziomy, czy pionowy. Także jak pionowe, poziome ramiaki naciąć, znaczy rozliczyć, to jest na to bardzo prosta metoda z materiału, z którego będziecie robić. Ważne jest, żeby ten materiał miał jednakową szerokość, dlatego my, pomimo tego, że inni tego nie robią, my przepuszczamy zawsze ramiaki przed nacięciem profilu przez grubościówkę, żeby być pewnym, że potem każdy ramiak jest tej samej szerokości, dlatego że jak to się mówi, na końcu drogi, czyli at the down of the road, jest dużo łatwiej, szybciej i jak wszystkie ramiaki są jednakowej szerokości, to rozliczenie, jaką długość powinien mieć ramiak górny i dolny, aby uzyskać daną szerokość drzwi, jest po prostu idiot's proof. Jest tak proste, że aż głowa boli. Tylko trzeba ten sposób znać. Także zapraszam. Mówiłem to wiele razy, ale powtórzę jeszcze raz, bo ciągle to sprawia ludziom kłopoty. Stile, jak naciąć, znaczy pionowe, no to wiadomo, że to trzeba wysokość szafki, jaką mamy. Ja mam akurat tu 30 cali, więc to będzie 30 cali. Natomiast z szerokości szafka ma 30 cali. Zważywszy na to, że musi być odrobinę nadatek na szlifowanie, a musi być tu szpara 1/8 cala, czyli 3,5 mm, to mamy rozpisane tu na innej kartce. Żeby się nie pomylić, to zawsze w ten sposób robię, że jest tu numer szafki, po zewnętrznej drzwiczki, jakie mają być, że mają być 14, 15 szesnastych na 30. I potem pionowe, to jest szerokość ramiaka, jaką ma mieć długość. I tu rails, bo to są stiles, poziome rails muszą mieć 11 na minusie. Co to znaczy? Żeby nie pisać 15 szesnastych, nie pisać 10 i 15 szesnastych, to pisze się standardowo w żargonie stolarskim tu minus, to znaczy 1 szesnasta przy meblach. Czyli to 11 na minusie to jest 10 i 15 szesnastych. I tu mam właśnie nafrezowane i jak to szybko i bardzo łatwo rozmierzyć. Więc z takiej deski, jaką mamy tu, musimy uciąć listki takie o, mniej więcej, skleić je tyłami i wtedy od dna tego kanałku do dna tego kanałku musimy patrzeć. Więc tak, ja postaram się to przybliżyć. Mam nadzieję, że to będzie widać. Więc całość ma mieć drzwiczek 14 i 15 szesnastych, czyli te 14 i 15 szesnastych do tego dna kanałku. I tu, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, jest 10 i 15 szesnastych, czyli 11 na minusie. Ja postaram to się jedną ręką powiększyć. Zgubiłem to w kadrze. O, tu jest. Tak mi się wydaje, że to tu jest. Ale jeszcze raz to ułożyłem i jeszcze raz Wam pokażę. Na dnie tego kanałku ustawiamy, ile powinno być szerokość drzwiczek, czyli 14, 15 szesnastych, to jest do tej kreski. I do tej kreski nam pokazuje, że to jest 10 i 15 szesnastych. Ja widzę, że jest idealnie, kamera jest trochę pod kątem, mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Także to jest proste, bardzo dziecinnie i nie da się tego po prostu zrobić źle. Ja zdaję sobie sprawę, że oglądają mnie ludzie ogarnięci i mądrzy i nie muszę powtarzać, że te dwa kawałki muszą być ucięte z aktualnie używanych ramiaków, jakich używacie, i że te ramiaki muszą być przepuszczone wcześniej przez grubościówkę, żeby były idealnie tej samej szerokości, bo jeżeli ramiak będzie szerszy, a do tego użyjecie węższego, to wszystkie drzwiczki będą za szerokie, to można przyciąć, ale jeżeli ten ramiak będzie za szeroki, którego tu użyjecie, a wszystkie inne będą za wąskie, no to te drzwiczki będą wtedy za wąskie wszystkie, no i w pizdu i wylądował. I cały misterny plan też, you know.
Ten przyrząd mam już kilka lat i muszę Wam powiedzieć, że jest o tym film, tylko nie pamiętam tytułu, ale chodzi o to, że to jest najlepszy gadżet, jaki mi się udało kupić. Podejrzewam, że ever, że w życiu, a na pewno ostatnie 10 lat to był gadżet wymyślony dla hobbystów, a jest tak niesamowicie wygodny, łatwy, szybki w użyciu, że nie wyobrażam sobie teraz pracy bez niego. I pokażę Wam właśnie, nacięliśmy ramiaki na całą kuchnię, to szybciej naciąłem ramiaki, nafrezowałem końce, czopy, niż ktoś inny uciął je na ukośnicy, na wymiar tylko. Także to jest po prostu coś niesamowitego, jak to przyspiesza pracę. Jednocześnie powoduje, że nie wyrywa, dlatego że tu mamy blocking, listewkę z tyłu, która, nie wiem czy to będzie widać, że jest tak zwana deska, która blokuje, która powoduje, że tył nam nie wyrywa, także jakość pracy jest bardzo dobra. Dlaczego jest tak niesamowicie wygodne? Dlatego, że to jest zrobione na CNC i ta krawędź to jest reference point, czyli punkt odniesienia. I jeżeli ta listewka jest idealnie ucięta, równoległość ma krawędzi, to ta płytka i ta krawędź jest pod kątem prostym. I niezależnie jak ta prowadnica jest na jakiejkolwiek maszynie, Czy to będziecie cięli w ten sposób, czy w inny, czy w ten nawet sposób, to zawsze tu wytnie nam między krawędzią a to krótko krawędzią kąt prosty. Potem to się poskłada równo. Oczywiście ci, co oglądają dłużej moje filmy, wiedzą, że ja zawsze przeważnie nacinam profile że jest profil od spodu. Wtedy, jeżeli nawet są różne grubości, w zależności do roboty, na jaką robotę, różne grubości materiałów. Podkład normalnie widać, że z oflisem, ale nieważne, bo to uda nam się zrobić. Więc tak, tu mam płaską listewkę i będę ciął to w ten sposób, że on będzie ta powierzchnia oparta. Żeby tu nie wyrywało, to pokazywałem, jest odcinek o tym, że nacina się takie coś, które nam pasuje do tego pięknie i nam, gdzieś zgubiłem w kadrze, no i nam tu podpiera nam profil i nam nie wyrywa. A z tyłu to listewka powinna być właśnie prosta. Wydaje mi się, że udało mi się pokazać dobrze, dlaczego ten przyrząd jest taki zajebisty, lepszy od tych sprzętów, które były robione oryginalne do tej frezarki dla zawodowców. I powtarzałem to wielokrotnie, że czasami współczesne gadżety dla hobbystów są dużo lepsze niż sprzęt robiony 5 lat jeszcze temu dla zawodowców. I przykładem jest właśnie ten przyrząd. Można go zrobić sobie samemu. Cała filozofia to jest taka, że ta krawędź musi być krótsza niż ta, a ta krawędź musi być prostopadła idealnie do tego klocka, który to trzyma, i do Do klocka, który powoduje, żeby to nie wyrywać. Na tył jest prosty klocek puszczony przez grubościówkę. Dlaczego ta część musi być krótsza od tej? Dlatego, że jak dopchniecie tu do prowadnicy, to tu nawet jeżeli są paprochy, wióry, cokolwiek, to Wam to nie dotyka do prowadnicy i to nie przeszkadza. Reference point, znaczy punkt odniesienia, to jest ten punkt. Oczywiście do tyłu, to tak jak pokazywałem w którymś odcinku, podam na ekranie, jest nacięty ten profil, tylko tyle, że wzdłuż i odcięty na szerokość od incza do 3/4 cala i potem czasami jeszcze na pile przepuszczę, żeby ten język, ten chop był luźniejszy, żeby po prostu łatwiej to było wkładać i wyjmować, bo on nie musi być sztywny w tym wpuście, on musi być sztywny i podpierać profil, wtedy nam nie wyrwie. Także wszystko jest proste, jak już się wie. To jest szczególnie przydatne, jeżeli robimy krótkie elementy, takie albo jeszcze krótsze, dlatego że po prostu to możemy w każdej płaszczyźnie to nacinać. To jest naprawdę bardzo wygodny sprzęt. Tu jeszcze na stole leżą i poleżą jeszcze kilka tygodni, bo nie znam rozmiaru jednej szafki, dlatego żeby mi to się nie krzywiło, to po prostu kładziemy na prostym stole, przyciskam ściskiem i tak to może leżeć do końca świata i jeszcze parę dni dłużej. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny. Oczywiście jak się podobało, to dajcie lajka. Zapraszam Was na mediapartner24.pl i na drewno.pl, aby zostawić komentarz albo nabyć moje książki, bo jeszcze myślę, że są dostępne. Miłego dnia i niech moc będzie z Wami.